Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie na moim kanale, a będzie to vlog, bo dawno vlogów nie było. Taki mam look, ponieważ lecę na lotnisko, jak widzicie już tutaj walizeczka spakowana. No i słuchajcie, lecę do Polski aż na miesiąc. W końcu spędzę trochę więcej czasu ze swoją rodziną, już nie mogę się doczekać, zwłaszcza że w końcu zobaczę też moją siostrzenicę Arię, która się niedawno urodziła, także jestem przeszczęśliwa. I chciałabym też Was uprzedzić, że filmy z tematyką jesienną pojawią się dopiero prawdopodobnie w październiku, no bo teraz będę w Polsce, więc już wcześniej przygotowałam jakiś content, a jesień na mój kanał wjeżdża od października. Mam nadzieję, że jeszcze troszeczkę poczekacie, bo jak nagrywam ten y, film, to słuchajcie, idą upały, zarówno do Holandii, jak i do Polski, także na jesień musimy jeszcze trochę poczekać. Lato cały czas trwa. Słuchajcie, idę właśnie do Anieli, zobaczyć się z nią po dłuższym czasie, no i oczywiście jej córeczkę. E, chciałam coś kupić, ale Aniela powiedziała, że nie, nic nie kupuj, no bo ona ma tyle rzeczy dla tego dziecka, więc tylko kupiłam jej taki śliczny bukiecik. Po prostu istne lato, bardzo mi się podoba. No i słuchajcie, stresuję się, znaczy bardziej ekscytuję. Ciekawa jestem mojej reakcji. W ogóle jak malutka jest ta istotka. Boże, to będzie piękny dzień, no i na pewno coś tam wam pokażę na, na kamerze.
No proszę, jaka ciocia.
Tak, tak się śmieje do mnie.
Uśmiecha się? No widzisz, jak ona jest kochaniutka.
Oj, nie wiem, czy ziewa, czy płacze. Nie wiem, nigdy nie trzymałam takiego małego dziecka na rękach.
Spokojnie ona...
Aniela, ona płacze.
No, ale to wiesz, ona na razie się przebudza, bo ona teraz spała sobie. Ale to jest taka mięciutka, co taka delikatna.
Pachnie głoskiem.
Pachnie główeczka. Nie stresuj się, wyluzuj się, ciotka.
Ciotka się zestresowała.
Ale zobacz, jak malutka ona jest, jak twoje przedramię, nie?
No, strasznie mało.
Na zdjęciach wydaje się dużo większa.
Słuchajcie, już jest nowy dzień, jak nagrywam tego vloga. No i chciałam wam powiedzieć o moich wrażeniach. Po prostu jak zobaczyłam malutką, to się popłakałam. Nie spodziewałam się swojej reakcji. Naprawdę zaczęłam praktycznie szlochać, bo w ogóle zaskoczyło mnie to, jak ona malutka jest. Ja nigdy nie widziałam, naprawdę chyba nigdy nie widziałam na żywo takiego małego dziecka, tym bardziej go nie trzymałam.
Nie no dobra, widziałam swoje rodzeństwo, ale to było, wiecie, dwadzieścia lat temu, więc już tego za bardzo nie pamiętałam. Po, yy, I nie trzymałam, chyba aż takiego małego nie trzymałam. Więc yy, byłam w lekkim szoku, czułam się normalnie w, jak w jakimś filmie. Było to dla mnie takie nierealne. No ale z czasem, bo spędziłam tam z Anielą cały dzień, no to już się przyzwyczaiłam do obecności tego dziecka i Boże, po prostu mogłabym na nią patrzeć godzinami, to jest niesamowite. To jest naprawdę niesamowite. A co musi przeżywać ro- rodzic? Bo to nie jest moje dziecko, nie? To jest Anieli dziecko, więc tam musi być miłość prze... przeogromna. No piękne to jest. Naprawdę, zapamiętam tamten dzień na długo. Ale nie zatrzymałam się tam u Anieli, no bo zazwyczaj się zatrzymuję, jak przylatuję do Polski, ale teraz wiecie, jest małe dziecko, oni potrzebują więcej prywatności, poza tym to dziecko czuje, jak ktoś jest obcy w pobliżu. Naprawdę u mnie inaczej się zachowała na rękach niż u Anieli. U Anieli to ona od razu się wyluzowuje, jest taka spokojna, a u mnie tak cały czas otwierała oczka. Nie wiedziała, co się dzieje. No, przeurocza jest. Dlatego po prostu, no, zostawiłam ich. Niech się cieszą tymi chwilami, a tylko od czasu do czasu mają jakieś odwiedziny właśnie bliskich. Na pewno przez ten miesiąc jeszcze się z nimi zobaczę. Nie mogę się też doczekać, bo wiecie, takie małe dziecko to szybko bardzo rośnie, więc za tydzień to ona będzie pewnie jeszcze większa i też się zmienia szybko na twarzy i tak dalej. Dużo osób na przykład mówi, że jest podobna do Tomka, czyli mm, narzeczonego Anieli, ale ja nie widzę tego podobieństwa. Dla mnie ona jest jeszcze za mała. Ja nie widzę do nikogo. Ona jest podobna do siebie. A jak będzie większa, to może to podobieństwo zacznie być właśnie podobne bardziej do mamy, czy do taty. No zobaczymy. A słuchajcie, dzisiaj czeka mnie event. Idę na imprezę Notino. Będzie masa atrakcji, niespodzianki, więc na pewno coś tam dla Was jeszcze nakręcę z samego wydarzenia. Teraz się szykuję i mam zagwozdkę, bo nie wiem, w co się ubrać. Mam dwie stylizacje, zaraz Wam pokażę. No i nie wiem, którą ostatecznie <laughs> wybiorę. Możecie pisać w komentarzach, którą byście wy wybrali. A ja nie wiem. Zobaczymy. Więc tak się prezentuje pierwsza stylizacja. To jest taka sukienka. Sukieneczka elegancka. Do tego obcasiki. Ok, a to jest druga stylówka. Czyli marynarka, spodnie takie beżowe, czarna bluzeczka. No tak mniej seksownie, ale bardziej elegancko. Nie wiem, nie wiem. Tamta sukienka jest strasznie krótka. W tym się tak ko- bardziej komfortowo czuję.